Jan Brzechwa. Mleko. Co się stało, co się stało? Gwałtu mleko wyleciało. Przeraziła się kucharka. Wyleciało mleko z garnka i jak białe prześcieradło na patelni wierzchem siadło. Jęło fruwać pod sufitem, przyśpiewując sobie przy tym. Dobre mleczko, smaczne mleczko, nie dla ciebie, kochaneczko. Rozgniewała się kucharka i na mleko głośno sarka. Któż to słyszał, żeby mleko wyleciało tak daleko? Zsiądź z patelni, zsiądź już prędzej, bo na zawsze cię przepędzę. Na te słowa mleko zbladło, przestraszyło się i zsiadło. Chodźcie do nas, zjecie z nami zsiadłe mleko z ziemniakami.